Dzień dobry, dzień dobry, kochane farmazonki. Jak się macie? Jak się mam troszkę lepiej. Aczkolwiek cały czas mój katarek sobie leczę i wciągam dla tych wszystkich, którzy mm, mnie zawsze mm, podejrzewają o wciąganie. To wciągam, owszem, olejki eteryczne różne, bo lubię. Kochane farmazonki, zapraszam Was na farmazonkowego Vinteda. Dzisiaj dodałam dla Was, jakbyście chcieli, cudowne takie dyfuzory samochodowe do olejków eterycznych z takimi filterkami o różnych wzorach. Mam takie drzewko, takie o, wszystko w takich organicznych wzorach. Mam takie drzewko, takie oraz takie. Świetna rzecz na prezent, jak nie dla Was, to dla kogoś. Elegancki, wykonany z takiej stali fajnej. No i zapraszam Was serdecznie. Jako że y, farmazonkowy Vinted wspomaga ten kanał cudowny. Mm. I tak, i wymienia się, wy, wy wymieniacie się ze mną energetycznie i ja z Wami, kochani. Tak to działa. Kochani, dzisiejszy temat: chwila obecna. Chwila obecna i jak ważne jest, żeby w tej chwili obecnej się znaleźć. Dlaczego? I tak nie możecie, Osho tak fajnie zawsze mówił, czy próbowałeś być kiedyś <laughs> gdzie indziej niż jesteś teraz i czy ci się to udało, tak? No więc oprócz, oprócz wyobraźni, w której możemy być gdziekolwiek chcemy, no to tak naprawdę fizycznie, co bo niektórzy tylko opanowali to, natomiast no, większość ludzi no, nie potrafi się znaleźć gdziekolwiek indziej w chwili obecnej, tak? Więc dobrze by było, żeby rzeczywiście znajdowali się, znajdowali się jednak w tej chwili obecnej, a nie przez cały czas znajdowali się w myślach, w swoich strachach, w swoich wyobrażeniach o tym, jak, jak to jest źle, czy jak to będzie źle, żeby się ludzie nie znajdowali w tej przeszłości i przyszłości, której już tak naprawdę nie ma i jest ta chwila obecna, cudowna, wspaniała, jedyna, idealna. I dlatego nazywa się ona, kochani, jak po angielsku? Present moment. A dlaczego tak się nazywa? Zastanawialiście się kiedyś, dlaczego tak się nazywa? No bo ten moment, tu i teraz, ta klatka po klatce teraźniejszości, to jest właśnie prezent dla nas.
Prezent dla naszej duszy, kochani. Cokolwiek się wydarza, cokolwiek nas otacza, ten ram, to tu i teraz jest prezentem. I nie ma sensu przebywać gdziekolwiek indziej. Przebywając i zapamiętując się w chwili obecnej, jesteś wszystkim i masz wszystko, czego potrzebujesz. Tak naprawdę. Tylko myśli sprawiają, że ci się wydaje, że tak nie jest. Ale tak naprawdę w chwili obecnej masz wszystko, co do tej pory sobie wymyśliłeś i co chciałeś lub chciałaś. Tak. Present moment. Więc zamiast bujać w obłokach, bujać w telefonie, w którym bujanie nic ci nie da, bądź w chwili obecnej, bądź jak najbardziej tu i teraz. I klatka po klatce, chwilę po chwili doceniaj ten moment, ten prezencik. Tak jakby od tego zależało całe twoje życie. Wyobraź sobie, że, nie wiem, zawsze to tak mówili, że wyobraź sobie, że to jest twój ostatni y, moment w życiu, tak? I jakbyś go przeżył. No cudownie po prostu, jakbyś miał tylko to i, i tu i teraz ten prezencik, no bo byś po prostu pochłonął tą chwilę i tyle. I, i nie byłoby innego wyjścia, tak? Także tu i teraz jest cudowne. Każde tu i teraz jest cudowne, niezależnie od tego, jak to interpretujemy. Tak. Więc zamiast ruminować w głowie o pierdołach, o problemach, o innych, o plotkach, o tym, co mówią w telewizji durnej, o tym, co, nie wiem, yy, maski robią i jakie budują roboty i tak dalej. Ty się zajmij tym, co ciebie otacza bezpośrednio, twoje pole energii. To cudowne wszystko, co masz wokół siebie. I doceń to, bo ono jest superaśne. To jest twoja droga. Przytuptałeś tutaj do tego momentu. Tak jak farmazonka tutaj przytuptała teraz do, do tego momentu. Widzę oczywiście swoją, swój dalszy moment, tak? Ale Będąc stuprocentowo tu i teraz zadowoloną, nie ma innej rady, jak z jednego momentu zadowolenia wchodzisz w drugi moment zadowolenia, tak? Po prostu tak to działa. Kochani, więc daj sobie ten prezent, nie zajmuj się niczym innym, tylko bądź tu i teraz. Obserwuj, czuj i ciesz się. To jest ci dane. To bycie. Więc bądź. Sam chciałeś. Kocham was i buziaczki.